Siemano, siemano widzowie, witam was w nowym odcinku, a w sumie pierwszym odcinku z flashbacka z naszej serii sprzed 10 miesięcy, tym razem z nowym członkiem. Niech się przedstawi.
Siema. Siema.
No, widzowie, jeżeli dobrze pamiętacie, dokładnie 10 miesięcy temu wrzuciłem ostatni film z naszej serii Survival. To jest nowa seria Survival, tym razem na shaderach, jak widać, jest dość to widoczne, na najnowszej wersji 1.21.10. Jedyny problem jest taki, że na tej wersji nie ma jeszcze Optifine'a, przez co po prostu nie będę mógł przybliżać i oddalać, prawda? Załadowałem fajny shader i mamy oczywiście Fullbrighta, żeby w nocy było wszystko widać. I ogólnie zaczynamy nową serię, to jest, myślę, że naprawdę nostalgia, więc szykowałem się na ten moment dokładnie 2 tygodnie, a dzisiaj spróbujmy dobić około 10 lajków. Myślę, że jak dobijemy 10 lajków pod tym filmem, będzie nowa seria. Więc co? No, lecimy. No, co tam u ciebie? Lecimy, nie? Z nową serią.
No. Zbierzmy drewno.
No też tak myślę, że to będzie najlepsze na początek. W ogóle widzowie, myślę, że ta seria to będzie nie taka krótka seria jak ostatnim razem, że miała jakieś 7 albo 8 odcinków, czy tam 10, już nie pamiętam. Myślę, że tutaj będzie taka seria co najmniej 30, 20 odcinków. Więc zobaczymy, może w przyszłości dołączą faktycznie osoby, które brały udział w poprzedniej serii. No i co tutaj dużo mówić?
Robiłeś crafting?
Jestem podekscytowany. No, więc myślę, że ta seria będzie moim takim marzeniem, jeżeli się uda, prawda? Więc dobra. Lecimy do roboty w ogóle. Ta ziemia wygląda zarąbiście. No przecież to są takie kozackie shadery. Pierwsze, co trzeba od razu zrobić, to od razu sobie zrobię patyki tutaj. Ładnie, pięknie. Na pewno kilofik wlatuje i od razu do cave'a. Widzisz, Wojtek, od razu tu mówię ci, że od razu ja mam żelazo. W ogóle ten kamień to też jest jakaś... No nie wiem, no... Nie wiem, jak to mam określić. To jest...
No, ładnie.
Kozacko to wygląda. Myślę, że sobie parę kamienia zbierzemy. Zrobimy sobie kamienny kilof, zbierzemy żelazo i wszystko pójdzie, nie? W dzisiejszym odcinku chciałbym też na pewno do wioski się udać, bo myślę, że to jest taki na start, taki game changer, więc to nam się na pewno przyda. Ale póki co skupmy się na kopaniu i zbieraniu.
Mam trochę żelaza.
No, powiedz mi, co tam u ciebie.
No dobrze, no.
Jak tam zbierasz już surowce?
No mam żelaza kilka i trochę węgla.
Ja właśnie też tutaj żelazo mam, więc dość spoko, jak na nasz start. Jak widzicie, też rudy też są naprawdę bardzo zmienione. Naprawdę bardzo wam polecam ten shader, nie? Możecie go dorwać na CurseForge'u. Jest na najnowszą wersję jest kompatybilny oczywiście. Jak widać. Myślę, że to będzie dość ciekawe. Okej. Myślę, że to jest totalny game changer. Dobra. I myślę, że ja już w ogóle mam trochę kamienia, powiem ci. Żelaza też już trochę sobie zebrałem.
Też. Robię piecyk.
Spoko, spoko. Ja już właśnie mam piecyk, to...
To nie będzie.
Trochę lipę mam z węglem. Mogę pożyczyć trochę?
Okej.
Dobra. Ja sobie jeszcze trochę kamienia zdobędę, żeby na zapas mieć. W ogóle... No ja jeszcze raz to powiem, wiem, że już to mówiłem, ten kamień to jest... No po prostu... Aż oczy świecą.
Ciemno. Ciemno tam.
Właśnie u mnie to chłopie tak wygląda. Szkoda, że Optifine'a właśnie nie ma na tą wersję, bo jakby w tym sensie, że jest, ale niestety jest niedopracowany i nie odpala się, w ogóle się crashuje, więc no. Więc myślę, że trochę szkoda, bo Optifine na pewno by nam dużo, dużo tutaj pomógł. Oczywiście jak już będzie pełnoprawna wersja Optifine, to na pewno go tutaj zainstalujemy, nie? Myślę, że to tak... W ogóle chciałem sobie od razu, widzę, że tu mam problem. Dałbyś mi może jedno żelazo? Tak.
No niech ci będzie.
<laughs> Tak jedno żelazo by mi się przydało, bo chcę sobie tarczę zrobić i od razu do tego mieczyk sobie zrobię, żeby być ochroniony.
Ja idę drewno Zapomniałem. Faktycznie, dobra. Też zrobię.
W ogóle widzę, że się ściemnia, ja wam zaraz pokażę, jak wygląda. O właśnie, tak wygląda księżyc, tylko jeszcze jest jaśniutki, bo jest ogólnie jasno.
Ma chodźmy jedzenie.
Więc... O właśnie też. Ja jeszcze sobie trochę drzew albo wiesz co? Poczekaj jeszcze chwilę.
Już ja mam drewna.
Wiesz co, jeszcze chwilę poczekaj. Ja sobie to powywalam, bo to mi jest obecnie niepotrzebne. I myślę, że jeszcze jeden piesek sobie zrobię. W ogóle chcę sobie trochę drewna pozbierać. O, teraz widać ten księżyc. No to jest po prostu mistrzostwo dla mnie. I co? Myślę, że wioski by trzeba było już szukać, nie? Jak już jesteśmy na plancach.
W krańcach.
No.
Okej.
No.
Mam trochę drewna. Staka mam.
No właśnie, właśnie. Tak by trzeba było zrobić.
A się rozgląda.
No tak.
Dobra.
No chodźmy.
Dobra. Ja mam w ogóle 13 drewna sobie zebrałem. 13 tych... Wiesz, oczekaj, bo tu jest jakiś ciekawy kejwik. Może by tu żelazo było. Okej. To jest węgiel na pewno. Okej, jakoś trzeba do...
Czekaj, łódkę mam.
Dobra.
Możemy na łódce zlecieć.
Okej. Można... Dobra, nie, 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 nie. Okej.
A to chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Nie, dobra, nie ma sensu, bo to jest troszkę... Będzie za ciężkie dla nas. Mi się wydaje, że na obecny moment. O, tutaj... Dobra, od razu węgiel.
O, lawa.
Ja mam węgiel. Dobra, lawa pulka to na pewno w przyszłości się nam przyda.
Nie lawa pulka, tylko z lawy. Do góry się zlewa.
Aha, dobra, no to z tego nic pożytecznego nie zrobimy niestety. Uważaj.
O. O.
Od razu sobie wezmę tutaj też węgiel. Jak jest węgiel, to zawsze brać, bo węgiel jest naprawdę bardzo ważny w wielu rzeczach. No, powiem ci, że mi już tutaj fajnie idzie.
O, zombiaki się respią.
Jaki? Już noc w sumie jest, nie? No, ale myślę, że...
Tylko jedzenia nie. Owce nie zrespią. Czy jakieś inne zwierzęta. To nie trzeba zabijać zombiaki.
No, o kurczę. A dobra, to ty. Oloj, oj, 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 Wojtek ratuj, Wojtek ratuj, Wojtek ratuj. Ratuj, proszę. Wojtek ratuj, nie? Ratuj, to jest...
A mało.
Ratuj szybko, szybko, chodź tu. Chodź tu szybko, weź się powybijaj.
Chodź, chodź. A.
Nie przejdę, nie przejdę. Nie skoczę nawet.
Już? Nie.
Jeszcze nie, jeszcze jest trójka. Dawaj, dawaj, dawaj.
Też dostałem jakiegoś hitka, mam 3 serca. Mam dwa i mam półtorej.
O, ostatni, ostatni. Dobrze. O, kurczę. No, było bardzo blisko. Chcesz mięsko? Mam tylko takie, więc...
Chodź, chodź.
Czekaj, węgiel zbiorę od razu do końca.
I chodźmy się zabudować, no chociaż nie.
No, powiem szczerze, było bardzo blisko, żebym zginął.
No, ale trzeba jedzenie znaleźć.
No, przynajmniej jest ta minimapka, bo ona bardzo pomaga na paseczku.
Jakieś
Też chciałem sobie zainstalować mapkę na ekran, ale problem jest taki, że również nie ma go jej na tą wersję, więc też słabo.
konie mam, ale konie jedzenia nie dają.
No, no, no.
Chodź. A ty, aha, bo ja zrobiłem tunel do ciebie.
Zresztą.
Dobra. To by trzeba było, wiesz, gdzieś iść. To jest olbrzymi kanion z tego, co widzę.
Chodź.
Może chodźmy w tamtą stronę, bo to myślę, że tam może być ciekawiej niż tutaj.
No może być.
W ogóle to już jest dla mnie... O kurczę, jesteśmy w dżungli.
Uważaj, creeper. Nie, głodek mi spadł. Nie mogę sprintować. Uważaj, bo tam zombie villager do ciebie idzie.
O kur... Dawaj, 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 dawaj. Tu może... O, dobra, masz idziemy po arbuzy.
O, arbuzy. A to nie są melony?
Dobra. Zwał jak zwał, to jest bardzo... Znaczy, nie wiem, jak to jest nazwane. Nazwane jest kawałek... Nazwane jest arbuz, a wygląda jak co? A wygląda jak melon. Dobra.
O, psy. Same.
No psy, psy.
Masz jakieś...
O kurcze, o kurcze. Mówi. Uważaj, tyły, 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 tyły.
A, panie. Kurde, kurde.
O, żeż, ty. O kurde.
Chyba, żyjesz?
Nie, chyba zaraz zginę też, wiesz, bo jest giant problem, nie?
Uciekaj, uciekaj.
Nie, nie mogę, nie no. Same małe zombiaki, nie? Mi gonią.
Do góry podbuduj się.
Właśnie. Szybko, szybko. Dobra, bloki, bloczki. Let's go.
Ja tam idę do ciebie, to jest trochę daleko.
O, żeż ty. No, powiem wam, widzowie, że jest lipa. A my teraz robimy cięcie, bo czekamy na Wojtasa. Jak już przyjdzie, to go zobaczycie. Widać Wojtasa na horyzoncie, ale dobra. Ja chyba, wiesz, ja chyba nie schodzę, tu jest tyle mobów.
Gdzie ty jesteś? O. Dobra, na swojej
No, powiem ci, że średnio bym powiedział z tym tutaj bezpieczeństwem. To trzeba było...
szczęście na... Portal.
Zaraz uciekniemy, zaraz, zaraz uciekniemy.
To tyle.
A i widzicie? Głupi ma zawsze szczęście. Dobra. Myślę, że tu... Dobra. Ogólnie to słońce wygląda jak jest wschód, wygląda tak kozacko.
Dobra, widzę.
No i co, dobra, weźmy tutaj jakieś może, nie wiem, arbuzów troszkę pozbierajmy, a później byśmy poszli od razu do szukać wioskę, bo myślę, że nie ma sensu.
A, ty tam się budujesz.
Nie, tak, tak. Zobacz, ile tam jest mobów, nie?
Chodź, bo jeszcze coś znalazłem, jak wracałem do ciebie.
Tak?
No, chodź.
Co żeś znalazł?
No, portal zniszczony.
Co?
Bo nie lutowałem go, żeby specjalnie z tobą go zlutować.
Gdzie? Nie mówiłeś mi, że znalazłeś portal?
No nie mówiłem, bo po co miałem ci mówić? To jest gdzie? To jest tu.
No dobra. O kurczę, no dobra, dobra. Nie no, spoko. To dobra wiadomość dla nas. Od razu cave'a mamy obok, to możemy skoczyć do niego na chwilę.
Jeżeli będzie jakiś fajny lód.
Uwaga.
O, fajny dosyć.
Orzesz ty, dobra. Ja mogę wziąć... Dobra.
Bo ja wezmę żelazo.
Hełmik. Nie, nie bierz, nie bierz klaty, bo jest uwiązania. Ja arbuza mogę wziąć.
Bo ja wezmę... Nie. Ja wezmę łopatę.
Dobra, i tego arbuza to się nawet jeść nie da, dobra.
To łopatek jest, chyba.
No.
Chyba. O ty, ej, chodź, chodź.
Dobra.
Ej, znalazłem coś, czego nigdy nie widziałem.
Co?
Chodź. Tam widzisz tam w rzece.
Co?
Tam widzisz tam, coś tam w rzece?
O kurczę!
Tego nigdy nie widziałem.
Dobra. Co to jest? Ja stąd nie widzę, nie?
To jest to z archeologią chyba. Tak, to jest to z archeologią. Archeologią.
<laughs> Ale to nic, ale to nic chyba nie ma w środku.
Tylko potrzeba tego... Potrzeba do tego.
Przecież.
Nie ma, ale pędzel potrzebujemy.
Nie, no nie ma tutaj nic.
Ale wróćmy tu, zapiszmy. Ja zapiszę kordy.
Więc let's go. Możemy iść dalej, że tak powiem.
Tylko sobie znajdziemy.
I dobra, weź łódkę zróbmy, bo by trzeba było się dostać.
Nie, nie ma.
Łódka będzie lepsza, łódka będzie lepsza.
Nie ma, ale z nią
Jak, co to jest? Jak to u mnie Orzesz, ty, wsiadaj do mnie.
kopię crafting.
Dobra.
Go. Nie.
Trzcina, dobra. Weź trzcinę, bo się przyda na pewno.
Dobra.
No bo dobra, ja to też wezmę.
O ty weź.
Weź płyń prosto.
No i gdzie płyniemy? Tu?
No ta, tu i wysiadamy, myślę, że no, nic dalej nie widzę.
Za daleko zajechaliśmy. Dobra, chodź. O, owca.
O, owce, dobra, a jeszcze brązowe, no tak.
Ale to każda owca jest brązowa na dżunglowym biomie.
No, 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 tak. Ej, dobra, bambusy. No, weź, zbierzmy bambusy, bo się przydadzą.
Możemy łóżko zrobić. No to ty zbierz.
O, bambusy na przyszłość.
Ty zbierz w takim razie.
Dobra.
No, zobacz, to jest jakiś ocean, czy coś takiego. Chodź, pójdziemy, płyniemy w ocean.
Dobra. Dawaj. Ogólnie widzowie...
Może to fajny ocean.
Fajny ocean?
Chociaż... Nie, dobra, to będzie ocean.
<laughs> Fajny ocean.
Nie, to nie będzie. O, wyspa, ale zobacz.
Fajny ocean.
Nie, to jest ocean, zobacz na biom, na kolor wody.
Dobra, słuchajcie widzowie.
To jest
Myślę, że to jest taka nostalgia dla mnie ogólnie. To po co ja to mówię? Ja już to mówiłem, jakby nie ma sensu.
fajna wyspa, fajną wyspę mijaliśmy.
No, tutaj jest dość ciekawie, powiem ci.
Szukamy jakichś statków czy coś takiego.
No właśnie, trzeba by było. Jakby się trafiło coś ciekawego.
O, co to jest za biom? Na razie kamień, to nic nie mówi. Płynę wzdłuż brzegu.
Ale powiem ci, że ciekawie by było się tu zatrzymać. Może jakieś żelazo by było, byśmy sobie tutaj ten, te.
A wiesz co, zatrzymajmy się.
Dobra, to weź łódkę.
To jest jakaś wysepka chyba, nie jakiś ląd.
No właśnie chcę zobaczyć o co kaman tutaj.
Może tu się osiedlimy. Albo może jakąś wyspę grzybową znajdziemy, jak taki duży ocean.
Ej, dobra, jest plainsy są.
O! O, lawa.
Ej, lawapulka, no właśnie lawapulka, nie? Ej, dobra, jest miedź.
Dobra, zapisz.
Ej, jest miedź, dobra, można sobie miedziane zbrojki zrobić, one zawsze, zawsze coś pomogą.
Od razu zbroję bym tak nie mówił. Masz jakieś żelazo? Ile masz żelaza?
Zero, dlatego chcę sobie miedziankę zrobić.
Jest.
W ogóle znowu craftinga nie mam.
Nie. Bo craftinga wtedy zostawiliśmy na tamtej
Dobra.
terakocie. A ja zrobię żelazo trochę. Mam jedna sztabka, bardzo dużo. A,
Ja póki co to jeszcze w międzyczasie tutaj się porozglądam, co tu jest ciekawego.
ja pójdę trochę do przodu, żeby zobaczyć, czy coś tam jest ciekawego.
Dobra, dobra. Dobra, kolejna miedź, chociaż tyle.
Jest. O, sawannowy biom, jest potencjał na wioskę. I to dosyć sporo.
Tak, tak?
No jest sawanna dosłownie obok i krowę widzę, dobra, to zabiję.
Dobra, to zaraz tam popłyniemy, ale muszę sobie...
Ale to jest bardzo można dojść, to jest dosłownie obok.
A chcę sobie na razie chcę sobie tutaj poogarniać trochę itemy, żeby, wiecie, na zapas mieć na przyszłość.
Dobra, ja sobie jedzenie zrobię.
Dobrze, że dodali te miedziane zbrojki, jakby one są... No, jakby z drugiej strony trochę głupie, że się je dodało, bo mamy żelazne, ale z drugiej strony, no kurczę, nie zawsze jest żelazo, nie? Wszędzie, więc... A miedzi jest zawsze pod dostatkiem i to w dużych ilościach ci wypada, więc chociaż jakieś użycie ma to ta miedź, nie?
Ile owoc, kurde.
No dobra, co tutaj mamy? Ja bym chciał w ogóle zrobić sobie, bo chyba ta siekiera miedziana jest chyba lepsza od kamiennej, nie?
Przez... A, nie wiem w sumie.
Taka sama szybkość, ale
Jak mi się... A, obrażenie.
chyba będzie lepsza.
Dobra, ja już dalej nie idę.
Zbroj...
Trochę odkryłem teren tej sawanny i za dużo nie widziałem, więc szkoda.
Zaraz tam do ciebie lecę, tylko jeszcze sobie ogarnę tutaj kawałki seta. W ogóle tutaj też warto na przyszłość zapamiętać, że jest lawa pulka, bo myślę, że za niedługi czas udamy się najprawdopodobniej do Netheru. Myślę, że to jest kwestia paru odcinków.
Okej.
Dobra. Już w sumie skończyłem to robić i lecę do ciebie.
Dobra, wracam do ciebie.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, a więc myślę...
What the Sigma?
O kurcze! Ja, ale żeś mi jumpscare'a zrobił.
Nie ma.
Dobra, nie strasz mnie, dobra.
Siekierka. Weź sikierkę wezmę sobie. Chodź.
Dobra, idziemy, idziemy.
No fajna nowa pulka.
W ogóle już...
Można by...
W ogóle mam całego miedzianego seta. Chodź, bo cię wrzucę tam, serio.
Jak ci będzie. Jak ci mówiłem, tam jest sawanna.
O no, serio, i... To możliwe, że tu wioska będzie, wiesz? No to tak...
Trzeba daleko pójść.
Tylko pytanie, czy jest duża, czy mała.
Ja zaraz będę przeprawiać jedzenie, mam dosyć sporo.
Widzę, że tu parę cave'ów jest. To, ej, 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 patrz, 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 chodź tu, chodź tu.
Właśnie mówiłem. O, spawner, o kurczę, nie zauważyłem go.
Co? Dobra.
Jeszcze będzie jedzenie, to daj mi. Czekaj. O. Jest jedzenie.
Okej, żelazo, żelazo, dobra, i skóra. Czy co to?
Jeden chleb. Je zjem.
Name tag, złoto.
Weźmy wszystko w sumie, wszystko się przyda, jakby nie...
Dobra.
Oprócz płyt.
Dostałem... Dobra, czekaj, a ty masz tarczę, dobra, ja myślałem, że ty tarczy nie masz, to bym ci zrobił. Jedzenie trzeba też ogarnąć za jakiś czas.
Ja mam 16 wołowiny i wieprzowiny.
Chodź. Aha, bo ten ci
Nie, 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 tu, tu. O. A nie, czekaj, nie wełnę. Ona jest spoko.
nie. Nie marnuj, nie marnuj.
Na łóżko. Tu, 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 tu.
Mam takie łóżko nieładnego koloru, ale łóżko, nie?
Możesz zmienić. Co ty robisz? A, dobra.
No nie, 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 kopię kamień, żeby mieć na zapas.
Ale żeby jakąś bazę. A tu możesz, tu możesz.
Dobra. Tu, dobra.
Chodźmy dalej. A chyba tamtędy, tamtędy.
Tamtędy? Przecież tam jest normalny biom.
Tam jest po prawej ocean.
No właśnie.
No dobra, to brzegiem oceanu.
Można tędy, wiesz? Tam myślę, że po tamtej połówce. A to jest wyspa, czy to jest coś dużego?
No. Tam jest wyspa taka.
Nie, dobra, wyspa, wysepka mała, to nie. Prypetek tam. Chociaż fajnie by było mieć w takim miejscu wioskę, jakby tam, nie wiem, randomowo się O, żelazo, kurczę.
O, wykopię.
Zbieraj, zbieraj, zbieraj.
Jedno niestety tylko, ale trudno.
No, szkoda, szkoda.
Tam jest chyba koniec wyspy. Ale można pójść w lewo.
Ojej.
Nic tu nie ma. W tamtą stronę.
Dobra, to chodź na... O, kolejna lawa pulka. No, ciekawe.
O, kolejny.
Dobra, ej, kolejne owce są w ogóle, nie?
Z tego co słyszałem, to wioski są obok lawapulek, ale może to jest mit.
A bo ja już mam za dużo już jedzenia. O, z plainsy zwykłe. Może też na plainsach będzie jakoś.
No.
I tu się chyba sawanna kończy.
Okej. No, tak. No i co teraz, nie? Kurczę, wioski nie ma. A może jest teraz jeszcze jedna szansa?
A. O, chociaż...
Mhm.
Dobra, jeszcze są jakieś.
No. Coś...
A. Zróbmy łóżko.
Chyba byśmy... Wiesz co? Chyba byśmy...
Zróbmy łóżko.
No, trzeba się przespać.
Aha, też masz crafting. Brązowe łóżko.
Dobra.
Żebym sobie musiał robić niedługo i przepalić jedzenie.
No.
Dobra. Masz, wykopałem ci, chodź.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Idziemy dalszą wędrówkę.
Tu widzę, że kolejna sawanna się zaczyna, kolega.
Wykopię jedną dynię tak na wszelki. Może się przydać do czegoś. O!
Kurczę, ale tutaj widziałem w rogu... Ole, tu jest kanion! Znaczy kanion, kopalnia raczej. Chodź zobaczyć, nie?
Jakieś kordy.
No chodź zobaczyć, jak to wygląda.
Jakieś kordy za... Kurde.
No.
Ale mocno.
No i też widzowie, myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. A w następnym odcinku myślę, że uda nam się znaleźć wioskę. A wy pamiętajcie o subowaniu, o lajkowaniu, no i co? Nara!